Cześć, z tej strony Agata ze szkoły Kadr i Płac. Dzisiaj bierzemy na tapet bardzo często pojawiające się pytanie w związku z umowami zawieranymi na czas zastępstwa nieobecnego pracownika. Otóż, czy pracownicy zatrudnionej na zastępstwo, która zaszła w ciążę, będzie przysługiwał zasiłek macierzyński? Umowa o pracę zawarta na czas określony albo na okres próbny przekraczający jeden miesiąc, która uległaby rozwiązaniu po upływie trzeciego miesiąca ciąży, ulega przedłużeniu do dnia porodu. Ale przepisu tego nie stosuje się jednak do umowy o pracę na czas określony zawartej w celu zastępstwa pracownika w czasie jego usprawiedliwionej nieobecności w pracy. Zasiłek macierzyński przysługuje ubezpieczonej, która urodziła dziecko w okresie ubezpieczenia chorobowego. Jeżeli więc pracownica zatrudniona w celu zastępstwa nieobecnego pracownika urodzi dziecko w okresie pozostawania w stosunku pracy, to nabędzie prawo do zasiłku macierzyńskiego. Prawo do zasiłku macierzyńskiego z tytułu urodzenia dziecka po ustaniu ubezpieczenia chorobowego przysługuje tylko wtedy, gdy ubezpieczenie to ustało w okresie ciąży wskutek śmierci, ogłoszenia upadłości lub likwidacji pracodawcy. W takim przypadku pracownica, począwszy od następnego dnia po rozwiązaniu umowy o pracę do dnia porodu, ma prawo do zasiłku w wysokości zasiłku macierzyńskiego lub gdy doszło do tego z naruszeniem przepisów prawa stwierdzonym prawomocnym orzeczeniem sądu. Zasiłek macierzyński po ustaniu ubezpieczenia przysługuje też pracownicy, z którą umowę o pracę przedłużono do dnia porodu na podstawie artykułu 177 § 3 Kodeksu pracy. Podsumowując, jeśli pracownica zatrudniona na umowę o pracę w celu zastępstwa pracownika w czasie jego usprawiedliwionej nieobecności w pracy urodzi dziecko jeszcze w czasie trwania tej umowy o pracę na zastępstwo, to będzie jej przysługiwało prawo do zasiłku macierzyńskiego przez cały okres odpowiadający okresowi urlopu macierzyńskiego i urlopu rodzicielskiego przewidziany przepisami Kodeksu pracy. Natomiast w razie, gdy poród nastąpi już po rozwiązaniu umowy na zastępstwo i w dniu porodu nie będzie ona podlegała ubezpieczeniu chorobowemu z innego tytułu, to nie nabędzie prawa do zasiłku macierzyńskiego. Omówmy to na przykładzie. Pracownica jest zatrudniona na zastępstwo pracownicy przebywającej na urlopach związanych z rodzicielstwem, która wróci do pracy pod koniec grudnia 2025 roku.
W czerwcu ta nasza pracownica zatrudniona w celu zastępstwa dostarczyła zaświadczenie lekarskie, z którego wynika, że jest w trzecim miesiącu ciąży. I teraz załóżmy, że ta pracownica będzie niezdolna do pracy z powodu choroby od 1 października 2025 roku, a 19 grudnia urodzi dziecko. Za okres niezdolności do pracy przypadający od 1 października do 18 grudnia pracodawca wypłaci jej wynagrodzenie chorobowe za okres od 1 października do 2 listopada, a następnie będzie ona otrzymywała zasiłek chorobowy za okres od 3 listopada do 18 grudnia. Obydwa świadczenia w wysokości 100% podstawy wymiaru. Od 19 grudnia do dnia zakończenia umowy na zastępstwo będzie ona uprawniona do urlopu macierzyńskiego za okres, którego otrzyma zasiłek macierzyński. Po ustaniu zatrudnienia będzie jej natomiast przysługiwał zasiłek macierzyński za pozostały okres odpowiadający okresowi urlopu macierzyńskiego oraz za okres odpowiadający okresowi urlopu rodzicielskiego, o ile o niego wystąpi. Chcesz być na bieżąco ze zmianami w kadrach i płacach? Subskrybuj kanał i wpadnij na kolejny odcinek.